Robimy daily w domu Genzie, więc nie może się obejść bez udawania któregoś z członków. Dzisiaj spędzamy cały dzień tak jak... Aha, no i losujemy ze słoiczka, ponieważ jeszcze nie mamy nowego koła fortuny bez kostka. Jest to... Hania.
Hania!
O, o Jezus, Jezus, Jezus.
Hania. Powiem tak, to będzie fantastyczny dzień. Zapraszam was oczywiście na początku w takim razie do mojej garderoby. W takim razie, kochani, mam tutaj...
Szak, mogę pierwsza wybierać?
Shut up!
Jesus Christ, shut the fuck up. Kochani, zapraszam oczywiście do pierwszej aktywności, czyli stylówka, żebyście wyglądali tak samo slay jak ja, ale to nie tak, że po prostu się ubierzecie. Kochani, macie mi zrobić pokaz mody. Czekam na dole. Chciałabym, żeby ten pokaz był spójny, żebyście oddali totalnie mój vibe. Ja odchodzę. Tutaj macie oczywiście akcesoria.
Ja już zacząłem, ja już zacząłem.
Dobra, ja już mam pomysł.
Slay. Dobrze, i widzimy się na dole na pokazie, <laughs> Jezu, jaka dupka, na pokazie mody.
Ej, Bartek, jak ogólnie jak napniesz szyję, to to jakby niebezpieczeństwo jest strzelania komuś w oko, a to z drugiej strony jest drogie jak coś.
Co, wygląda troszkę jak Haniula?
Ej, szczerze?
Ojeju.
Wcale. I musimy się tradenąć tym, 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 bo mi on pasuje do stylówki, a tobie w ogóle, Bartuń.
Nic. Kochana, ja nic nie muszę.
Zobacz.
Nie, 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 stój, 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 nie ma opcji, nie ma opcji, bo porwę.
Jaką rybę złapałeś?
Taka była. O nie, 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 nie.
Pomogę. O, nie! Wsadziłem palec centralnie w mokro.
Fajnie. Ale ona jest na...
A mokra od y, anty, antyperspirantu.
Od, od pasty. O nie, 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 oj, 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 pęka, pęka.
Przekaż im, że kto ma najlepszą stylówkę, wygrywa różową torebkę na cały dzień i okulary z Prady. Ale na cały dzień tylko.
Co myślimy, dziewczyny Slay?
Ej, to jest spódnica?
Ogłoszenia parafialne. Kto zrobi najlepszą stylówę, ten wygrywa na cały dzień torbę Misbehave i okulary z Prady.
Wow!
Na cały dzień.
Konkurs w ogóle!
Dobra, ogólnie oficjalnie chyba rezygnuję z tego challenge'u i jednak y, troszkę muszę stypiarską y, opcję wybrać. Spróbowałbym coś ba...
Tak to się zakłada?
Nie.
Jak to się zakłada?
<laughs> Na pewno nie tak.
Nie.
A jak?
Na
Jak?
Masz zapięcie, więc robi się to tak.
uszy.
A. Co myślimy, Slay Queens, about this?
Tak.
Wow.
Fajnie, fajnie, very nice, queen.
Strasznie ciemno tu w tym.
Ja myślałem, że mnie prankujesz.
No tak.
Lej. Po prostu muzyka będzie lecieć.
Hania ma wąsik trochę, to ogolę tylko brodę. Wyglądam jak Enrique Iglesias. Dobra. Hania się ogoliła.
Przede mną jest misja zrobienie takich kucyczków, jak Hania nosi. O! Ej!
Ładnie?
Ładnie, super.
No.
A gdzie Hania ma perfumy?
Nie wiem, Hania rzadko używa perfum.
Serio?
Co, i dlatego tak śmierdzi?
Nie, właśnie pięknie pachnie.
Nie no, wy to jesteście Flippy Flapster.
Somebody gonna match my nasty.
That's my freak. The nasty, dance in the bestie.
Nasty. Uh,
Ej, wyjdźmy razem we dwójkę i zróbmy ten układ.
Już można?
Oczywiście, że można, Hani! Jeju, ta to... <gasps> Ta panterka, slay, jest! Jest, poza. Super, bosko, wyjdź za kwiatka, będzie super. Slay. Zapraszam na kanapę, modelko. Zapraszam następną. Te koczki. <gasps> Make me
Make me water.
Fantastyczne, fantastyczne. Teraz close up. Slay. Zapraszam kolejną modelkę. Jezu, duet! <laughs> Jezu, tak! Bosko, bosko. Jezu, bosko. Bosko. Wszyscy wygrywacie. Nie będę szczera, wszyscy wygrywacie, ale Fausti to by się przyda różowa torebka, bo do
Bo ja
Tak, tak.
włosów.
mam, bo ja już mam swoją torebkę.
Totalnie, totalnie.
Jest.
Slay, slay.
Ja dzisiaj mam po prostu te e, okulary, bo ja zawsze wygrywam. Słuchajcie, naprawdę, wszyscy jesteście wygraną. Proszę tutaj rączki.
Slay.
Wspieramy się, kochamy. Only good vibes. Slay.
Slay. Hania, chciałem tylko jeszcze powiedzieć, żebyś doceniła jakby dbałość o szczegóły, ponieważ nie zgoliłem wąsika. Fuj.
Słuchajcie, kochani, zapraszam Was na kanapę i teraz mały wizaż by Hania będzie.
Ale ty powinnaś trochę zmyć. Yy, yy, yy.
Tapetę.
Jakie paluchy? Co ty robisz?
Powinnaś trochę...
Hania nigdy by tak nie zrobiła.
Ale bo ci się... Ja,
Hania, on jest wcale nie jest tobą, powinien przegrać. Zostaw mnie, śmierdzi, nie po twarzy!
Ej, dobra, ja mam lepsze pytanie. Słuchajcie, dzisiejszy makijaż będzie bardzo prosty, bo nie trzeba mieć tutaj dużo podkładu czy jakichś rzęs umalowanych. Tu chodzi o pop of color, czyli tak jak ja dzisiaj mam. I tutaj chodzi o to, żebyście siebie uaktywnili, tak z serca, tą aurę, żebyście zobaczyli. Możecie sobie na przykład rękę tak do sufitu przyłożyć i zobaczyć, jaki macie kolor aury. Ja dzisiaj mam na przykład niebieską.
Białe.
Mój jest chyba czarny.
ja nie widzę żadnej aury.
Ja dzisiaj mam brązy chyba.
A nie, to sufit jest biały, a ja patrzę, no pomiędzy palcami jest na pewno biało. Tak szaro.
Ej, ej.
Bierzemy pędzelek, najlepiej taki okrąglutki, ale nie za duży.
I tak.
Robimy tap, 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 tap. I potem takie kółeczko malujemy. Tup, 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 tup.
Ja, ja bym chciał gwiazdeczkę.
A czy ja mogę po prostu ten, nic?
Jasne, nie przyłożyć się do zadania, nie ma sprawy.
Nie. Kropkę zrób.
Nie, a mi się wydaje, że Bartek nie musi, no rzeczywiście jak się nie czuje komfortowo, bo bycie w mojej skórze to przede wszystkim komfort, tak? Bo jestem wspaniała, fantastyczna i wszyscy chcą się czuć jak ja.
Nie no, zwra... Tak, tak, Bartek dzisiaj wyszedł bardziej z, ze strefy komfortu ubiorem. Ja trochę się jestem bardziej komfortowo, więc ja mogę sobie tam domalować coś.
Nice.
A ja bym na przykład chciała, żeby to Hania. Hania nigdy mi nie robiła makijażu.
Dobrze.
Dziękuję Slay Queens za zrozumienie mnie.
Już robię.
Hania, to ty, to ty mi zrobisz y, brwi, a ja sobie zrobię już coś na mordzie.
O, Jezus, patrzcie!
Co?
No jakie piękne.
Piękne.
Aha, wow, jakie piękne.
O, ale jestem queen.
I pasuje idealnie do tego złota i w ogóle.
No, no tak, no o to chodzi, Hani.
Jezu, ej, u ciebie rzeczywiście, u ciebie niepotrzebny jest pop of color. U ciebie jest pop of glitter.
Nie, nie.
Nie Slay Queen jest.
Czy to wygląda rzeczywiście do dupy, czy jest fajne po lewej?
Fajne, mi się podoba.
Bo on mi tu zblendował.
Zblendowane chyba lepiej, no.
No to zblenduj w takim razie Queen, bo przecież Hania wie lepiej.
Zblenduję e, lepiej Queen.
To jest zasada naszego związku ogólnie. <laughs>
Ja też bym chciała białe brewki, Haniu.
Dobra, to robię wszystkim.
O lala. Ale osiwiałam.
The way I move is addictive. You're hooked on me like cigarettes. Can't look away from my body. Now you wanna get naughty. We gon' have a private party. Come on now, let's get it started. Shake, shake.
Jak wyglądam? Z brwiami białymi? O Jezus.
Dziadek Mróz.
Faustynina, ja przyznam, że tutaj ja bym może zaszalała albo z różowym, albo z różowym, no. Robimy Faustyninie trochę inny look.
I teraz słuchajcie, i każdy dzisiaj musi zmienić imię. Ty jesteś Fania, ja jestem Bania, Świeży jest Siania i Julita to jest Jania. I wszyscy razem tworzymy Slay Queen.
Jezu, bycie fanią jest takie super.
Dobra, zamknij mordę. Dobra, wydaje mi się, popatrz.
Ej, dobrze jest!
Mhm, mhm.
Wow.
Ogólnie nie ma co się martwić, że o, moja powieka to jest tylko tu. Nie, twoja powieka może być nawet na czole.
Mega.
Dobra, kochani, myślę, że teraz jesteśmy gotowi, żeby oficjalnie jechać sobie na miasto.
Oh my god.
Oh my god.
Je, który macie level w Cloudy and Stormy?
Ja, ja szesnasty.
Dwudziesty.
Czy macie już swoje też rzeczy do pracy, czyli tablet i telefon?
Tablet mogę mieć.
Musimy mieć na czym grać.
Dobra.
Hania łap.
Nie rób mi tak!
Hania łap. Źle! Hania łap. Nie, musisz się zakryć. Yy, nie patrzeć.
Jeszcze jeden żart o mnie, a naprawdę nie będzie kamieni.
Patrz, ja zaprezentuję. Rzuć mi. O, ze sobą.
Jeśli jak jedziemy, na pewno ja nie prowadzę, bo ja się boję.
Ja nie prowadzę,
Ja
Sześć przodu!
nie prowadzę.
Ja nie prowadzę,
Ja też
Ja nie
cześć przodu.
nie prowadzę.
prowadzę.
A ja mogę prowadzić w sumie Teslę.
Nie, ty nie możesz.
Szak z przodu, Bartka! A jak niby, Bartek, pojedziemy gdziekolwiek?
Hania, nie obchodzi mnie to, nie, nie pojadę dzisiaj.
Mówiłam ci wiele razy.
E, zadzwonię po Bolta.
Ja chciałem powiedzieć, że leci piosenka Girls, bo because I'm just a girl.
Yes! I'm like, like we are.
Slay girl.
Spójrzcie lepiej na Hanię i, na, i tutaj co się dzieje. I tu Hania, ja, Jania.
Jezus, te... Widzowie, jak coś nie zapłacili nam za tą reklamę, tylko po prostu naprawdę dziewczyny kochają tą grę. Jakby, jakby...
Tak, ona mnie uspokaja. O, patrzcie, suknie ślubne.
O Jezus, yy,
O Jezus, a ten świeży,
Ojej, ej,
świeży.
ten świeży...
właśnie myślicie, że świeży mi się w tym roku oświadczy.
If you like it, then you should put a ring on it, queen.
No i... Czekaj, czekaj, p- p- zrobię mu zdjęcie. Patrz, świeży, dzisiaj y, znalazłam taką fajny, fajny sklep taki.
Siania, jakbyś była prawdziwą sianią, to byś powiedziała tak, paskudna.
To byś nie wybrała takiej. Dokładnie.
Cześć świeży, że są, są takie sklepy w centrum miasta? Może się przejdźmy kiedyś na randkę.
Ej, nie gadam wcale takich bezsensownych rzeczy.
<laughs>
Słuchajcie, jak będziecie grzeczni, to zasłużycie na jedzenie, tak?
Czyli po prostu zamówię bardzo dużo tego, na co mam akurat ochotę, później tego nie dajemy, ktoś inny będzie to musiał jeść.
Świeży, świeży, się.
I nie powiem Bartkowi jeszcze. I nie powiemy Bartkowi jeszcze.
Super. Tak, a później pojedziemy, ale to cicho, żeby świeży nie słyszał. Na fast fooda pojedziemy wtedy.
Nuggeciki. Nuggeciki.
Patrzcie na sklep!
Uwaga, Queens, ostrożnie, bo przechodzimy przez jezdnię.
Jezus, kamienie.
Patrz, zrób mi zdjęcie. Patrz, Queens.
Pozuj. Moim nowym aparacikiem to są zdjęcia, które wyglądają tak samo jak z y, w iPhone'a ogólnie.
Nie, mają mega lepszy vibe. Jakby nie wiem, o co, o czym ty mówisz.
Pokaż.
Dwa momenty.
Jest koło fortuny zakręcić.
Jest Hania. Fausti? Wersow? Ej, what? Świeży? Ej, panie są przygotowane na nas dzisiaj, o co tu chodzi?
To jest celowo? O co chodzi?
No, wpadliśmy na taki pomysł, żeby tak trochę marketing, no żeby dzieciaki po prostu się mega cieszą.
A?
Co wy gadacie? Weszliśmy po prostu do sklepu, do którego najczęściej przychodzimy i jakby to nas totalnie zaskoczyło. Krzysztof Kolumb był Polakiem? What the
What the fuck?
fuck? Nie, ale po prostu jakoś nie wiem czemu.
Nazywał się Krzysztof.
Naprawdę.
A ja nie wiem, czy w książkach nie było przez C nazwiska pisanego.
No nie no, Kolumbus, ale tak się pisze po angielsku.
Ale tak się pisze po angielsku.
Płacę normalnie.
Że Maria Curie Skłodowska też była Polką?
Wiem, to akurat wiem.
Mikołaj Kopernik też był Polakiem.
Tego kadzidełka.
Wow!
O, skupię negatywną energię i zmienię ją w pozytywną energię.
Kamienie są super.
Ej, fajnie, mamy teraz każdy swój zestawik. Lecimy teraz, myślę, na jakąś szamkę. Ogólnie byliście bardzo grzeczni, dlatego zabieram was do mojej ulubionej restauracji. Zapraszam!
Ej, Queens, a czy napijemy się tam maczy?
Akurat tam nie ma matchy, ale jest kombucha lawendowa.
Kombucha. Lawendowa.
O.
Ona jest dobra.
Lecimy do restauracji i w restauracji to zrobimy unboxing, dobrze?
Tak, bo ja bym chciała, bo ja to jest moje pierwsze takie przeżycie z tym, ja czuję, że znowu duchowo jakoś to przechodzę i znowu się
O, jest.
Ej, przepraszam, Queens, chcę powiedzieć tylko, że jestem bardzo wdzięczna za was przytulasek.
wzruszam.
Dawajcie, chodźcie.
Jesteśmy, proszę państwa, na miejscu.
To mój pierwszy raz tutaj. Nie byłam jeszcze nigdy.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni Queen Slay jest.
Ja.
Wow.
Jest moje ulubione jedzonko. O, ogólnie uważam, że jako Hania powinniśmy wziąć e, ulubione danie Hani, czyli e, kurczak generała co?
Kurczak generała. O, to przyszedł w tym momencie, teraz moment na otwarcie naszych, unboxing naszych pięknych, energetycznych kamieni.
Unboxing.
O jest.
Co my tu mamy, kochani? Jaspis.
To wygląda jak glina ogólnie.
Fuchsyt.
Żebyś miała fuksa. <laughs>
O wow, patrzcie co dostałam. Cytryn, kamień na bogactwo, odwagę, sukces, rozwój, kreatywność, optymizm.
A bogactwo?
Bardzo fajnie, bardzo mi się...
To już tego nie potrzebujesz, Hani.
O, kochany, zawsze może być lepiej. Jakby dosłownie, jakby te wszystkie kamienie to jestem ja.
Ja długopis jeszcze dostałem.
Ja dzisiaj przychodzę akurat na wrócenie duchowe i to jest bardzo ważny moment dla mnie, bo ja trochę się czuję jak na takiej, na pierwszym jakimś rytula, rytuale.
Dawaj, Julka.
Kryształ górski, super, kryształ górski, czyli pora iść w góry.
Tak.
Grzecznie.
Kryształ górski jest taki właśnie wyciszający, uspokajający, więc jak czujesz, że masz gonitwę myśli, to warto sobie tak z nim troszkę posiedzieć, pomedytować, przyłożyć czy to do głowy, czy do serca, czy wsadzić w dupę. Super.
Okej. Au, au, awentunmyn.
Awenturyn.
Awentury.
Awenturyn. No.
Czyli jest też y, zielony na awantury. Hania, może na przykład jakby ci się jakiś nie przydało, a uważasz, że na przykład mi by się przydał, to może chcesz mi jakieś oficjalne przekazanie zrobić.
Ja ogólnie mam tygrysie oko w domu, więc mogę ci oczywiście dać. On pasuje... No dobra, ogólnie nie wiem.
Przede wszystkim pasujemy mega do stylowy.
Ej no, dobra, proszę bardzo, dla ciebie tygrysie oko, bo ja już mam w domu.
A to nie, czekaj, nie tak się to robi.
Przekazuję ci ten kamień z pełną szczerością. Co robisz?
A, to się... Chciałam jakieś, jakieś wydzielić ten, jakieś dźwięki, emocje.
Dajcie znać widzowie, kto z was przeskipował oglądanie kamieni.
Słuchajcie, bo to jest bardzo takie intymne, więc jeśli chcecie, to zachęcamy was
Do czego?
do skipowania.
Słuchajcie dziewczyny, mam dla was ważną informację i chciałabym, żebyście się przygotowały, ponieważ wieczorem nagrywamy podcast, jak dobrze wiecie.
Fajne!
Dlatego wymyślcie e, jakąś historię, którą byście się chciały podzielić. Jesteśmy w tym wszystkim razem. Pogadamy sobie po prostu. Trzy, cztery, slay.
Yes. Slay.
To jest ogólnie kuchnia wietnamska, a jak słyszałam od kogokolwiek, kto jadł w Wietnamie, to mówił, że mu tam nie smakowało, ale to jest pyszne.
Jak dobry?
Pycha.
Dobra, degustacja kurczaka generała co, wariaci, bo ja już zaraz tego.
O, ja mordzia, ja znam tego generała i kocham go.
Trzy, cztery.
Na zdrowie.
Ja próbuję.
Każdy ma takie pałeczki, jakimi umie jeść. Ja mam takie.
No i perfekto.
Bo jest bardziej
Mmm, w ogóle. Mm. Kochani, oczywiście kim bym była, gdyby nie foteczka. Uśmiechy. O Jezu, piękne, wspaniałe.
Proszę państwa, jedziemy.
Co tu ci naszykowałam miejsce?
Dzięki, girl. Ogólnie grzech było wychodzić z tej restauracji, tak było pyszne. Yy, a teraz jedziemy na... Przestań, przestań mnie straszysz. Yy, jedziemy na kolejną aktywność.
Dziewczyny, dobrze być już e, w domu. Mam dla nas super akcesoria. Czy prze, przepraszam, czy ja wam przeszkadzam?
Nie!
Tak, bo ja gram w grę akurat teraz, Hania.
No tak myślałam właśnie. Ponieważ dzisiaj nagrywamy podcast, musimy pięknie na nim wyglądać. So, e, mamy tutaj paznokietki.
Queen's Cast.
Który kolor
Nie.
O
chcecie?
Szach czarne.
szachtę będą mi pasowały. Takie chyba Queen, co?
Jest.
Na każdego paznokcia Bartuń inny. O matko, to już przykleiłam!
Już jest.
Obrzydliwe, obrzydliwy kształt mają.
Mają obrzydliwy, no.
Wygląda paskudnie. A czy te paznokcie są potrzebne Slay Queen do robienia tego podcastu?
Daj, daj, jeszcze raz.
O, tak? Bez paznokci nie zrobisz.
Nie, nie, już nie odrywaj, jest git.
Ale jest git znalazłam.
Tak.
Dobra, girls, po, po,
No.
Czujesz to.
zrobimy jakiś girls cast.
Ja Slay Queen.
Kciuk jeszcze.
Kochani, lecimy z podcastem.
Zaczynamy?
Tak, jest odpowiednia godzina.
Tak, tak. Dobrze, dobrze.
Ej, ja mogę zacząć, bo ja mam taką...
A przeszkadzam teraz?
Przeszkadzam, przeszkadzamy wam, przepraszamy. Od trzech lat.
Ale
Jest, ale...
A jak wy trzymacie ręce tak na co dzień?
O tak.
mega dziwne to jest, giga jakby to
O tak.
Ja na przykład trzymam zawsze w zaciśniętej pięści, bo mam gotowość do walki, jak nie jestem akurat banią.
jest... Teraz tak, ten, jak Black Panther.
Ręce można tak trzymać też zawsze. Dobrze, Julitko, coś chciałaś powiedzieć na początek?
Tak, ja bym chciała zacząć, bo słuchajcie, jest lato i to jest taka letnia historia. Dla mnie mega żenująca, nie wiem jak wy ją odbierzecie.
O.
W ogóle jakby nie wiedziałam, co to jest samopalacz, jak się go używa, no nie? No i wiecie, tym się smarujemy, elegancko, ten, później...
A ile miałaś wtedy lat, kochana?
No to było na studiach.
Aha, okej, czyli niedawno.
No i posmarowałam się tym samoopalaczem, mówię, Jezu, jak ja dzisiaj tak pięknie będę wyglądać, taka...
Taka, wiecie, mega opalona. Wysmarowałam się dwoma warstwami takiej pianki.
Tam jest instrukcja obsługi na, na
Ale myślisz, że ktoś czyta tak normalnie instrukcję?
Tak.
No ja nie czytam, no i to był błąd.
Ja oczy, osobiście też nie czytam.
Samoopalacza?
Doko- dajcie, dajcie.
Jak, jak goliłeś ręce, to nie czytałeś instrukcji? Jak to zrobić?
Nie.
To już wiemy, dlaczego podcast nie jest z chłopakami.
Tak, Jania, dokończ proszę, a panowie...
Y, y, chciałem zauważyć, że y, dziewczyny przerwały ci chyba cztery razy w trakcie.
Słuchajcie.
Jak
Bania i Jania, ale to jest jakby takie, wiecie, to jest wtrącanie się delikatne, jakby dopełnienie historii, a nie wtrącanie, że wy, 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 wy,
To prawda.
Tak.
wy.
A to jest przede wszystkim bezpieczna przestrzeń.
Znaczy, to już nie jest bezpieczna przestrzeń. Ja się tak rozpraszam teraz, że no nie mogę.
Ale to jest bardziej girl twoja wina jednak, wiesz, musisz się zdiagnozować na A D H D.
No, trzymam wszystkie kamienie na spokój i próbuję się naprawdę...
A to dlatego jesteś przebodźcowana, pani mówiła, że nie można wszystkich
Nie, to za dużo! Za dużo! Jeden!
Ale to nie jest terapia!
naraz.
Dajcie mi dokończyć!
Nie, po prostu y, girl trzyma pięć kamieni w ręce i myśli, że jej pomoże. <laughs>
Girl, naprawdę ty się lepiej trzymaj.
Dobra, do brzegu, bo już naprawdę. Posmarowałam się tym samoopalaczem i stwierdziłam, że dzisiaj wieczorem wychodzę sobie na miasto i, i były takie same upały jak są teraz, czyli było trzydzieści pięć stopni. Nie no, on ziewa i patrzy na swoje paznokcie, jakie ma się
Ale ja cię słucham!
Ale ja cię słucham, girl.
Girl, wspieramy cię w tym i cię
Słucham, tak?
Wyobraźcie sobie, że ja się wysmarowałam dwukrotną warstwą tego samoopalacza i zrobiłam sobie jeszcze zdjęcie, Faustynie pokazywałam to zdjęcie. Byłam jak czekoladeczka, taka o tak wyglądałam i miałam tak, uwaga, białe kolarki, biały top i na to białą zwiewną koszulę.
Pięknie, pięknie wyglądałaś, no.
Mhm.
Wyszłam ze znajomymi nad Wisłę. I ja mówię, Jezu, co ja mam na tej, na tej koszuli? A ja się tak spociłam i nie zmyłam tego samoopalacza, że miałam całe te białe ubrania brązowe. Ale to nawet nie tyle, że, że ja się tak mega spociłam, tylko było tak gorąco, what the fuck, że było tak gorąco, że ja na przykład miałam kolarki, które są odcięte białe, ja miałam na przykład tu plamę, tu gdzieś.
Patrz, tutaj za zostało ci trochę jeszcze po opalacza.
To jest bezpieczna przestrzeń, a ty mnie hejtujesz w tym momencie.
To a propos samoopalacza, czy ja mogę też opowiedzieć moją historię?
Nice. Fajna historia. Pewnie.
Oczywiście, Slay Queen.
Nie mogę się doczekać.
Słuchajcie, ja miałam taką sytuację, że miałam lat dwanaście i w Kielcach był taki basen publiczny, na który się chodziło.
W Kielcach? Myślałem, że ty z Warszawy jesteś.
Jezu, ej, oni są, oni są okropni, nie?
No to.
Oni, oni...
Ogólnie tracicie te zaproszenie na podcast, które wam dałam w restauracji.
Dobra, przepraszam Queens, bo ja to chyba jestem taki przerywający.
Wracając. Wracając.
Już tego nie robię.
Podobał mi się jeden chłopak. I stwierdziłam, a opalę się, tak samo jak Julitka.
Mhm.
I wzięłam po prostu krem, krem taki już samoopalizujący, a ja myślałam, że on ma w sobie już coś, że przyspieszy opalanie.
Mhm.
Hmm?
A on był samoopalizujący. I po prostu było takie, że on był przezroczysty, ale po kilku godzinach ulatniał się kolor.
Ulatniał się kolor. Mhm.
Nie gadaj, że się opaliziłaś. <laughs>
Słuchajcie, idziecie do kąta zaraz, rozumiecie to?
No dobra, poczekaj! Nie, bo on jest taki, że nakładasz go, jest przezroczysty i dopiero po kilku godzinach, jak się utlenia, to kolor się
Wydala się kolor.
Ale
No to
zmienia.
mówi się opalizujący czy opalający?
wtedy... Wtedy się opalizuje, no.
Nie wiem, nie, opalenie, nie wiem.
Przyciemniający! Do brzegu!
Przyciemniający. Poszłam na ten basen, chodzę do wody z chlorem, <laughs> patrzę na swoje nogi. One pomarańczowe jak marchewka się zrobiły w sekundę. Nie powiedziałam o tym temu chłopakowi, ale tak się spaliłam ze wstydu. Nogi miały kolor marchewki.
Nie.
Marchewki?
Pomarańczowe fest.
Ja...
Tak, bo, bo chlor...
Ja nie wiem.
Bo
Marchewki, ale że aż?
Aż tak?
chlor y, zmienia kolory często.
Kurczę.
Nie.
Reakcja po prostu chemiczna jest y, z chlorem.
Niemożliwe.
Ja to nie wiem, bym, co bym zrobił.
Ja to chyba bym się spalił ze wstydu.
Mega, no.
Ale naprawdę mówię, nie żartując teraz.
Zaraz się spalimy na stosie, naprawdę.
Właśnie chciałam to powiedzieć.
No, ja też nie żartuję.
Witches.
Yes!
Ogólnie jest taki vibe, że biorę swój kamień awanturnik i go, i go trzymam, bo ja jakby, ja nie dam rady.
Nie.
Awantury, kochana.
Nie.
Ogólnie nie wiem, czy... Czy jesteście gotowe na moją żenującą historię?
Nie.
Nie mogę się doczekać.
Yy...
Świeży, możesz trochę ciszej wzdychać, jakbyś był mega niezadowolony.
Nie, słuchajcie, jakby, puent, jakby puenta tej sytuacji jest naprawdę mega cringe'owa. Przepraszam, ale musi, musi to tyle potrwać, bo tyle to trwało.
Nie, ale nie musi, Hania, ja znam tą historię, nie musi.
No dobrze. No i tam mówi, dobrze, to ja zapłacę. No dobrze, to kartą czy gotówką? Gotówką, gotówką. Myślę sobie, jest dobra, już, amen. No i ta pani zaczyna y, mówić, że...
To można z dwudziestu złotych wydać? Nie, nie można. A z czterdziestu? No nie, nie można, to ja zajdę po kasetkę taką jeszcze na, e, na zaplecze, tam mam, tam mam drobne.
Ja słuchajcie, w tym momencie, myślę sobie, nie, wybucham. Ogólnie jakby nie dam rady. Przepraszam, proszę pani, czy ja mogę za panią zapłacić, bo naprawdę strasznie mi się śpieszy. Ja mam kartę, to będzie raz, dwa i mi się naprawdę mega śpieszy.
A tam nie było jakoś dużo, tam z dwadzieścia złotych chyba.
Tak, dwadzieścia złotych, jakby totalnie chciałam zrobić dobry uczynek, a przy okazji sobie pomóc, bo byłoby szybciej po prostu. I ta Dagmara, słuchajcie, tak, nie chcę, żeby pani za mnie płaciła. I nie spojrzała na mnie ani razu. Ja taka totalnie skringowana, wiecie, no wyszłam na totalnego buca.
Nie.
Tak się odsunęłam. Jak do dzisiaj mam traumę.
Naprawdę ciekawe to było.
A girls, my macie
Ale pani...
Doświadczenie.
jakąś Slay Queen yy...
To, to świeżutki niech zacznie.
Szach ostatni, bo ja nie znam.
Czemu nie przygotowaliście sobie historii, girl?
Sytuacja, a ja chciałem się przyznać.
Ja mam po prostu ich tak dużo, że nie wiem, którą wybrać.
Co ty robisz?
Nie, bo jakby ja, ja zaraz się zwymiotuję.
Miałem po prostu fakt, do którego chciałem się przyznać, ale totalnie nie pasuje do waszych historii, więc ja muszę coś innego.
Przepraszam, kochani, ja muszę ci przerwać. Czy ta czapka ma tak wyglądać?
<laughs>
A jak wygląda?
Mega dobrze!
No za...
A jak ja teraz poprawię to, nie?
Opuszkami, Queen.
Serio? Ani razu nikt się nie zgadnął?
Nie, ja, ja jakby wiedziałem, ale...
Ja cały czas widziałam.
No to dzięki, Julita.
Nie powiedziałam ci za to, że się cały czas przeszkadzałeś.
Jak będziesz miała kiedyś brokuł między zębami, to też ci nie powiem.
Co tak
Co?
Przestał z dywanem?
śmierdzi?
Nie ja, Queen.
Zesrałeś się znowu?
Taka co?
Strasznie puszczasz bąki dzisiaj śmierdzące, wiesz?
No bo się stresuję historią.
Ale that's okay.
That's okay, queen.
To jest mój pierwszy podcast, więc, więc dlatego.
I ostatni.
I ostatni, więc chyba mamy wymienione. Wracamy. Eee, słuchajcie, no jak, jak każdy ma tak.
Jak? E, sekunda, jaki kamień na, to, na tą sytuację, Hania?
Awantura.
Jak każdy z nas miał taką sytuację, kiedyś jak się spotykało na przykład z dziewczyną mm. nową poznaną, no to wiadomo, że w trakcie randki się nie, nie puszczał bączków. Bartek, czy ja ci przeszkadzam?
Nie puszczam. A ja, co ja robię? Popatrz na tego gagatka.
Nie słuchaj. No i słuchajcie, miałem taką sytuację, że biegłem sobie na autobus, na przystanek autobusowy, żeby zawrócić do domu sobie. No i w końcu jak wyszedłem z tego mieszkania, no to poczułem, że w końcu mogę puścić bączka sobie, tak? No i puściłem tego bączka, super, nie ma problemu, ale się zatrzymałem, wiadomo, żeby puścić tego bączka. No ale później sprawdziłem na telefonie, że autobus będzie za chwilkę. Zacząłem biec na ten przystanek.
W trakcie biegu.
No i w trakcie biegu, słuchajcie, poczułem, że znowu, kurczę, mi się chce puścić bączka. No i biegnąc stwierdziłem tak. No i poszedł kleks.
And that's okay! O Boże, ile ci stresu musiało to kosztować.
Jezus, tak się prawie spaliłam ze wstydu. I słuchajcie, wiecie co zrobiłam? Zacisnęłam poślady.
Ale to był kleks, czy na przykład w nogawce myślisz, że był jakiś kawałek?
Nie, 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 to był taki kleksik typowo, taki, taki bączek, mokry bączek, taki, że, że jak zaciśniesz wystarczająco mocno pośladki, to, to nie wyjdzie za mocno.
Z wydrukiem po prostu. To nie będzie widać. A jak zacisnąłeś pośladki, to weszło z powrotem?
Nie, po prostu się zrobiła kalka i się odbiło na dwóch stronach.
Nie, po prostu... Później dobiegłem do, do domu, majtki do śmietnika. Jakby nic się nie stało tak naprawdę, więc dziewczyny, to jest lekcja dla was, żeby w trudnych sytuacjach zacisnąć poślady i iść dalej.
Kubka.
Keep calm and don't shit yourself.
Hania, Hania, bo jeszcze jest, jeszcze jest jeden problem. Byliśmy dzisiaj po te kamienie i ja mam taki jeden nietypowy. O Jezu! <laughs> Chyba, chyba, e, chyba, ch chyba...
A ja... Słuchajcie, teraz y, kolejna aktywność jest taka, że jesteśmy nadal w domu. Zrobimy sobie tutaj w domu muzyczkę. Kochani, ostatnio jak nagrywaliśmy właśnie Dzień jako ja, no to zabrakło nam tam jakiegoś kabelka, dlatego już jesteśmy inaczej ubrani. Y, no i oczywiście nagrywamy.
Śmiesznie brzmisz w autotune w E minor. Chcielibyście usłyszeć, jaki beat y, tutaj wy wysmażyłem sam, wcale nie wchodząc na Free Beats.
Bartek, of the Bartek.
Y, ta...
Yes, yes, slay queen, yes, yes, slay queen, yes, slay queen, yes, yes, slay queen, yes.
Ej, to jest najbardziej U W beat, jaki słyszałam.
Wchodzę tu na szczyt, bo ja jestem Hania, taka trochę polska Zendaya.
Tekst wygenerowała nam sztuczna inteligencja.
Ja go pisałam razem z czatem G P T.
Kredyt. I teraz pytanie po prostu, jak to zaśpiewać?
Ale co ja mam, co ja mam robić?
E, śpiewać.
Śpiewać.
O Boże.
Puszczam.
Dobra, czekajcie. Nie, nie dam rady. To ja chcę, ja chcę, ja chcę pierwsza.
Patrz, ona tak podskakuje.
Slay Queen to fakt. Dobra, zrobię to.
Dobra, trzy, cztery.
Muszę sobie wejść, więc czekaj. Ona na głowie. Twoje ruchy, twoje słowa. Blask w oczach.
Nawiedził nas duch brzydkiego śpiewania.
Wchodzi na scenę, Slay Queen jest, celny strzelec, wie co jest. I ogólnie poniosło mnie, bo to już jest taki moment, że po prostu lecisz.
Moje damy obok są, robimy tu wielkie show. Slay Queen yes, yes, Slay Queen yes. To był refren, wiesz jak jest.
No ja muszę posłuchać jeszcze tego co... O Jezus! Ścisz trochę! Slay Queen yes.
Zróbmy występ taneczny, zaliczymy to jako teledysk. Dobrze, mamo? Usiądź tutaj na kanapie.
Ja chcę usiąść.
Piosenka. Slay Queen yes, yes.
Mamo, mamo, patrz!
Slay Queen yes.
Patrz, mamo, patrz!
Prod by Bania. Świetny układ.
Muszę sobie wejść, więc czekaj.
Nie da się.
Ona na głowie.
Blask w oczach śni.
Twoje ruchy, twoje słowa.
Yes, yes, Slay Queen.
Krok za krokiem, ruch to plan. Ona rządzi grą, jest tu bez zmian. Aha. Wchodzi na scenę, Slay Queen jest. Celny strzelec, wie co jest.
Moje damy obok są, robimy tu wielkie show. Slay Queen yes, yes, Slay Queen yes. To był refren, wiesz jak jest.
Slay Queen yes. Jestem zawsze świeży, więc mów mi fresh. Zawsze pewna siebie, zawsze krok przed tobą. W jej obecności każdy czuje się sobą. Fresh.
Slay Queen yes, yes, Slay Queen yes. To był refren, wiesz jak jest.
I tak się kończy piosenka.
To był naprawdę wspaniały dzień, jak kochania.
Zobaczymy Tak.
Widzimy się jutro o siedemnastej.
Siemanero.
A nasze prawdziwe piosenki będą wlatywać normalnie i to już lepsze.
Straszne to było.